Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie z pięknego miejsca, jakim jest ląd nad Wartą. Tutaj właśnie nieopodal mnie płynie rzeka Warta. Za moimi plecami piękny klasztor, gdzie obecnie mieści się seminarium księży Salezjanów, których serdecznie pozdrawiamy. Jakiś czas nie było mnie na YouTubie, a było to spowodowane obowiązkami takimi chociażby jak chciałem w spokoju dokończyć pracę magisterską. To się udało, a dzisiaj po prostu wracając do domu postanowiłem się w tym pięknym miejscu zatrzymać. Niewątpliwie wiele wydarzeń miało miejsce od mojego ostatniego vloga, ale myślę, że ta przerwa też dużo mi dała, no bo mogłem sobie stanąć jako taki obserwator i patrzeć, co się dzieje. Ktoś by mógł powiedzieć, niedziela dobrego pasterza była kluczowa, bo właśnie tego dnia zadebiutował dokument państw, panów Sekielskich. Yy, I właśnie, i rozpętała się burza. Tak, myślę, że niewątpliwie sprawa cała no jest, myślę, że konieczna do rozwiązania. Ale martwi mnie inna rzecz, ponieważ osoby, które były ofiarami, niewątpliwie poniosły największą karę. Zostały skrzywdzone. Ale nie chciałbym być złym prorokiem. Ale ta cała otoczka medialna, która obecnie się odbywa, może przynieść kolejny cios. Dlaczego? Ponieważ media nie lubią przestojów. Karmią się jakimś tematem i nagle nastąpi przesycenie na tak zwanym rynku medialnym, nastąpi odrzucenie i zwrócenie uwagi na coś innego. I najbardziej szkoda tych, którzy najbardziej cierpią. Dlaczego? No ponieważ ta chwila uwagi, którą zwracają media, niewątpliwie dają nadzieję. Ale zobaczmy, cóż się wydarzyło takiego. Stało się to paliwem politycznym. Tak, no bo z jednej strony dobrze, że taki film się pokazał, no bo coś zostało ukazane, co jest problemem i co należy jak najszybciej rozwiązać. Jakieś działania zostały podjęte, zobaczymy, co z tego będzie. Mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Z drugiej strony zobaczmy, co się dzieje na tej stronie politycznej. Jedni z drugimi się przekrzykują. Każdy ma milion rozwiązań, ale tak naprawdę mało kto podejmuje jakiekolwiek czyny. Media mówią o tym bardzo dużo, zapraszają bohaterów tego dokumentu i myślę, że dobrze, bo jest to sprawa, która jest warta nagłośnienia. Ktoś powie, film jest dobry dla Kościoła. Ktoś inny powie, jest to atak na Kościół. Ale ja bym tutaj samego filmu nie oceniał pod tym kątem, ale raczej bym ocenił postawy ludzkie. Dlaczego? Ponieważ dla tych, którym leży dobro Kościoła, ten film będzie ważny, bo pokazał pewną prawdę. Dla tych, którzy tylko czekają na potknięcie Kościoła, ten film będzie dobrą okazją, żeby te ataki powtórzyć. A dla tych, którzy nie są ani po jednej, ani po drugiej stronie, film ten będzie kolejnym dokumentem, który coś pokazuje. Zatem jakie wnioski możemy wyciągnąć? Otóż takie, że tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze postawy ludzkie, nic się nie zmieni. Dlaczego? Ponieważ jest to kolejny przykład wzięcia przez chociażby stronę polityczną kogoś za swojego więźnia. Byli takimi ofiarami już nauczyciele. Teraz są takie osoby, bo nagłośniło się problem pedofilii. Mówię, dobrze, że to się stało, ale myślę, że największą szkodę w tej całej grze poniosą ci, którzy będą wykorzystani do walki politycznej. Zobaczmy, zbliżają się wybory. Ktoś by mógł powiedzieć, po co ksiądz taki wy- wywód robi? Ano, dlatego, że po prostu jest to wynik obserwacji. Katolicka nauka społeczna mówi: widzieć, oceniać, działać. Jednakże moje działanie ograniczy się tylko do tego filmiku. Dlatego, że ja jako zwykły szary ksiądz i tak w tej całej grze jestem bezradny, a wręcz mogę powiedzieć, że i rykoszetem na mnie i też na innych księżach odbije się cała ta afera. Dlaczego? A chociażby dlatego, że ci, którzy wykorzystują ten moment do ataku na Kościół, będą chcieli chociażby zdyskredytować takie osoby jak ja. Proszę bardzo, tak naprawdę nic się nie zmienia. Ja pamiętam kiedyś z jednym klerykiem szliśmy oddawać krew. Zostałem wyzwany i opluty. Było to kilka lat temu, całej tej otoczki nie było. Przed publikacją tego filmu zostałem gdzieś tam lekko no powiedzmy, kopnięty przez jakiegoś tam chłopaka, który po prostu chciał pokazać, jaki to jest silny, że zaatakuje księdza i będzie fajnie. No, ale wydarzyło się. No nikt, powiedzmy, nie płacze nad tym, bo jest to zdarzenie, no, które może każdego spotkać. Ale zobaczmy dalej. To też jest inna rzecz. Mówimy o pewnym odsetku, który niemalże rykoszetem dostaje pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ktoś powie, no Fundacja Nie Lękajcie się zrobiła mm, taki raport i tam wypisali wszystkich księży. Ja mam jednak bardzo dużą wątpliwość, bo już w Holandii byli tacy z lewicowych środowisk, co robili takie raporty, którzy badali sprawę. No i oczywiście cóż się okazało, że wiele niewinnych osób zostało niesłusznie oskarżonych. Robienie coś na kolanie niestety w przypadku poważnych rzeczy nie przynosi wielkich korzyści. Dlatego tutaj potrzeba poważniejszych ludzi do tego, aby tą sprawą się zajęli. Zresztą pamiętam taką sytuację, kiedy oni czytali nazwiska biskupów na ulicy, jak nawet nie potrafili porządnie przeczytać jednego czy drugiego nazwiska, a co dopiero mówić o rzetelności pisania artykułów. Ktoś powie, ksiądz jest krytyczny, ale po prostu stwierdzam fakt, bo to nie są ludzie, na którym, którym zależy na dobru Kościoła, ani na dobru rozwiązania problemu. Tak naprawdę dla nich ten problem, jakby się ciągnął jak najdłużej, jest dla nich najlepszy, bo jest najbardziej korzystny. Podoba mi się rzetelność wielu dziennikarzy, czy to z lewa, czy z prawa, którzy nie upatrują tylko problemu w Kościele, ale chcą zobaczyć ten problem szerzej. I dobrze, że tak jest, bo to pozwala też i oczyszczać nasze środowisko, pozwala włączyć większą kontrolę na te decyzje, które podejmujemy, a także rodzicom daje większe pole manewru, aby byli uważniejsi, gdzie posyłają swoje dzieci, komu dają pod opiekę i tak dalej. To jest ważne, no bo jest to niewątpliwie kolejny punkt ochronny. Z drugiej strony ktoś by mógł powiedzieć, jak to wszystko wygląda od strony psychologii. Ja się na tym nie znam, ale bardzo chętnie bym chciał zobaczyć takie badania psychologiczne, jakieś badania naukowe, które pokażą, jak zmienia się psychika dziecka w momencie, kiedy jest molestowana, kiedy wpada w ręce pedofila i jakie skutki to ma. Dlatego, że to pozwoli, pozwala lepiej zrozumieć te osoby. Ja mam naprawdę wielką wątpliwość, czy osoby z tej górnej półki politycznej w ogóle mają świadomość tego, o czym mówią. Bo bardzo często jak się tego słucha, no to widać, że mylą podstawowe pojęcia. Ja nie czuję się specjalistą w tej dziedzinie psychologii, kompletny laik, ale Można niektóre pojęcia sobie na przykład znaleźć, wytłumaczyć, no i okazuje się, że mówią o czymś, co w ogóle nie ma racji bytu. Bo też jest ważne, abyśmy uważnie słuchali. Cała ta sytuacja stwarza taką sytuację. Sytuacja stwarza sytuację. No właśnie, bo chociażby spotykam się z takim twierdzeniem, dobrze tym księżom, niech się w końcu za nich wezmą. Tylko ja mam jedno pytanie do tych wszystkich, którzy stawiają oskarżenie. Jak to się ma? Ja oczywiście pomijam całą sytuację. Mówimy o osobach, które nie zrobiły nic złego, są uczciwe, dobrze posługują jako kapłani. Jeżeli mówimy ogólnie, to czy to może już się łapie pod ósme przykazanie? Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. No właśnie, jak to się ma? Do tego, że my potrafimy łatwo oskarżyć, ale kiedy pojawi się sytuacja, kiedy ja na przykład odpowiem, ale dlaczego mnie oskarżasz? Dlaczego mówisz o mnie takie rzeczy, skoro nic złego nie uczyniłem? To nagle pojawia się, no ale to nie o ciebie chodzi. No ale skoro mówimy wszyscy, no to ja chyba nie jestem jakimś odrębnym przypadkiem, tak? Jestem księdzem, więc jeżeli mówisz wszyscy księża, mówisz także o mnie. Dlatego jeżeli chcesz dążyć do prawdy, chcesz tą prawdę poznać, to nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Bo to jest niewątpliwie działanie, które już powoduje to, że żyjesz w kłamstwie. A my jako ludzie wierzący mamy być tymi, którzy dążą do prawdy. I ja jako człowiek podążający za prawdą Jezusem Chrystusem mam nadzieję, że Kościół z wszelkich patologii zostanie oczyszczony. I mam nadzieję, że dobro Kościoła jest także dla ciebie ważne. I mam wielką nadzieję, że ta cała sytuacja każdego z nas czegoś nauczy. Mam nadzieję, że ta nauka dla każdego będzie inna. Z racji tego, że każdy z nas ma inne odniesienie do danej sytuacji. Ktoś powiedział, żeby wchodzić do kurii, wchodzić do parafii, ale przypomina mi się jedno zdanie, a to akurat Waldemar Pawlak powiedział, żeby każdy przypadek rozpatrzyć indywidualnie. Dlaczego?
No bo z jakiej racji ja chociażby mam ponosić winę za to, że ktoś popełnił przestępstwo? Albo że ktoś krył to przestępstwo. Bo tak samo jak na przykład ktoś by popełnił kradzież, a wszyscy pracownicy musieliby ponieść za to konsekwencje. Czy ci sami, którzy by mówili wchodzić do kurii, wchodzić do parafii, karać wszystkich księży, czy tak samo by śpiewali, jakby trzeba było ukarać wszystkich pracowników? No na pewno nie. Dlatego chodzi o obiektywizm. Bądźmy obiektywni w tym, co mówimy. Bo łatwo jest chwycić tę całą otoczkę medialną. Łatwo jest pójść za tłumem i krzyczeć tak samo jak oni. Ale takie wydarzenie miało miejsce dwa tysiące lat temu, kiedy krzyżowano Jezusa Chrystusa. Też był tłum, który krzyczał to, co im kazali krzyczeć. Myślę, że tutaj trzeba by było postawić kropkę. Dlaczego? Ponieważ czas idzie dalej. Niedziela Dobrego Pasterza za nami. Wielka fala krytyki, która spadła na Kościół, trwa. Ale mam nadzieję, że Kościół wyjdzie z tego silniejszy. Bo przecież Kościół jest wieczny. Nic nie jest w stanie go pokonać, ani zatrzymać. I tego sobie życzmy, aby Kościół z tego całego kryzysu wyszedł silniejszy, oczyszczony. A wiecie, co jest najważniejsze w tej całej sytuacji? To by trzeba było powtórzyć za kardynałem Stefanem Wyszyńskim i papieżem Janem Pawłem drugim, świętym, aby właśnie nastąpiła odnowa moralna narodu.
I tutaj chciał, warto by sięgnąć do wywiadu z naszego dziennika dzisiaj z ojcem dyrektorem, który mówił wprost, że często dziwimy się na różnego rodzaju afery, zgorszenia, zboczenia i tak dalej i tak dalej. Ale jest to wynik tego, jakie warunki ku temu sobie stwarzamy. Tutaj by trzeba było wyciągnąć znowu z lat sześćdziesiątych rewolucję seksualną, której owoce wciąż zbieramy. Tutaj byśmy musieli zerknąć, jak wyglądają różnego rodzaju wynaturzenia, jak te wynaturzenia chociażby w Europie Zachodniej trafiły do codzienności, stały się dla wielu normalne, co normalne nie jest. Mało tego, zresztą zobaczmy sami. Bo jeszcze niedawno w Holandii była debata, czy pedofilię, zoofilię nie traktować na równi z homoseksualizmem jako dopuszczalną. Zobaczmy, że te środowiska, które właśnie wprowadzają te wynaturzenia, one idą krok dalej. I nie zdziwmy się, jak za kilka lat ci, którzy tak bardzo krzyczą w mediach, będą popierać pedofilię i będą chcieli, aby była ona czymś normalnym. To się powoli dzieje w takich krajach jak Holandia czy Belgia. Następuje przyzwyczajanie ludzi do tego. I zobaczymy, że ci, którzy teraz tak krzyczą, zresztą to był przykład, taki był profesor, ja to nazwiska nie będę mówił, z ruchu Palikota, który zresztą już tam mówił takie tezy o kazirodztwie, żył blisko tego, aby mówić ludziom, że pedofilia jest dobra. No to to są ci sami ludzie cały czas. Oni tylko zmieniają swoje środowiska, zmieniają partie, ale cały czas gdzieś tam krążą, aby w którymś momencie swoje postulaty wyciągnąć. No i przykład jest prosty, bo zawsze tak jest, że na początku jest takie testowanie opinii publicznej. Wystawia się jednego, który palnie jakąś głupotę, niby przypadkowo, ale jest to badanie rynku. Robi się szum medialny, następuje krytyka, chowamy tego człowieka na jakiś czas, po jakimś czasie znowu wychodzi i znowu mówi tezy, ale tym razem już w inny sposób. I już następuje poparcie publiczne. Popatrzmy sobie na to, co się dzieje w naszym kraju przez ostatnie kilkanaście lat. Historia się powtarza, ale to są metody. Metody, które próbują zmanipulować człowieka. A my jako ludzie prawdy nie możemy dać się zmanipulować. Postawka jest większa niż tylko to, co nas tutaj otacza. Stawką jest życie wieczne każdego. Zatem nie wolno nam ustawać, aby o to życie wieczne zawalczyć dla nas i dla każdego, kto jest blisko nas. Pozdrawiam Was z Panem Bogiem.